Siemano, pora na starcie numer 4, zatytułowane Stary Przyjaciel. I mamy kolegę Wieprza. Fajna postać, bo on kurde sporo tych pałkarzy wysyła. A przez to, że to jest
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
bardzo szybka jednostka, to jest bardzo irytującym przeciwnikiem. Ale dobra, spichlerz tu. Dobra, ciach. Postawmy ze 2. No i teraz tak, bo on jest od lewej strony, to ja tu w ramach, powiedzmy, w miarę bezpieczeństwa sobie źle.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra, ale mam targ w razie W, ale tych drzewo będzie mi potrzebne. Kurde, mało. Dobra, tu trochę lasu. Okej, dobra. I jedziemy,
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
żeby nam terenu nie zabrał. Chłop, dobra.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Okej, dobra. Już tu gdzieś chatki od góry buduję.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobrze, za ekran to może wystawać.
Potrzeba drewna.
Mamy coś hajsu, 2000, nie za wiele. Dobra, i teraz tak. O, łuki. Dobra. Raz, dwa.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Łuki są. Zbroje. Dobra, niech będą 3.
Potrzeba drewna.
Kurde, pani. Nie tu. <clears throat> Tu jest drewno. Daj jeszcze jeden łuk.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
I teraz co mi jest potrzebne? Potrzebne mi jest to. Dobra, jeden chyba wystarczy. Damy sobie to. I teraz by mi się
Potrzeba kamienia.
40 potrzebowałem plus schody. Bo wy jedziecie stąd. Gdzie ja najbliżej mogę... Kurde, ja was tą wieżą mógłbym po prostu dojechać. O ile mi się to uda. Dobra, schody. To.
Wasza łaskawość? Jakieś polecenia?
Dobra. Idźcie tu.
Zajmuję stanowisko na machinie obleżniczej.
Dobra, pokaż teren. Ile mi hajsu zostało? 630. Ile to kosztuje? 125. Nie w tą stronę. Bardzo nie w tą stronę. I 290. Kurde, sporo. Dobra, ale
Potrzeba nam broni, sir.
niech będzie. Ja sobie drewno dokupię, żeby miał kto konstruować kuszę. Z czego bardziej może mieli konstruować kuszę i...
Potrzeba drewna.
Aha, już drewno nie ma. Dobra. Kusze. Idźcie tu.
Gotowi do boju, sir.
I dobra, ja sobie grę trochę przyspieszę, powiedzmy do 60. I wy powinniście tu elegancko
Jesteśmy atakowani.
coś działać już. Dobra, on już chyba pałkarzy mi wysyła. Menda chodząca. Ja jestem trochę...
O!
Idźcie, idźcie, idźcie.
Słyszałem. No to Na pozycjach.
Kurde.
W drogę.
Zajebali mi I on mi króla będzie atakował.
Możesz na nas liczyć. Z masłem.
To za menda. Dobra, to będzie bardzo ciężka misja. To jest bardzo ciężka misja. Kurde, on wyżej...
Wiadomość od wieprza.
Wyższą fortyfikację ma niż...
Skończ z tą dziecinanią i zacznij naprawdę walczyć!
On ma wyższą chyba fortyfikację niż ja mam. Niż tą wieżę mam, kurde.
Potrzeba nam broni, sir.
Uwaga!
Już się mogę trochę napocić, kurczę blade. Trochę mi się to
Potrzeba nam broni, sir.
średnio podoba, ale no cóż, no nie każda misja będzie prosta. Kurde, jeszcze mi ludzi zapierdziela. Czekaj, ja mam tu dostęp do jakichś właśnie rarytasów. Coś, żebym się szybko mógł wzbogacić.
Uwaga!
Kurde!
Uwaga!
Jak on się jeszcze za skałą tam schował. Ale jestem w dupie. Ale jestem w dupiu. Dobra, co ja bym chciał? Chciałbym taki na przykład młynek. Z jeden. Piekarnię też bym chciał. Żeby coś tam, kurde. Co ja hajsu pewnie nie mam. <clears throat> No nie mam, nie mam. Ajajaj. Dobra, 20 drewna, już niecałe w sumie. Hajsu, kurde, a nie mieszkańców. A ja mam coś w ogóle? Nie to. Czy jestem w stanie tych mieszkańców ogrodzić? Może w jakimś... Nie, no chyba nie. Dobra, tych kusz jest sporo, tylko że kurde z hajsem lipa. Dobra, macie plus 4, minus 4.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Jak stoję z drewnem, dobra. Dwie te mogę jeszcze postawić.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Okej, 7 mógłbym sobie zrekrutować. Dobra, czekaj. <clears throat> Oni też by mi się przydało, tylko oni kosztują stówę. Oni kosztują, kurde, stówę.
Na rozkaz!
I ich wynajęcie też będzie kosztować.
Kurde, tych zbroi nawalili. Ja bym tak sprzedał kilka.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Dobra, tak powiedzmy, że całkiem sporo.
Sir.
Walcie ich. Tego też by pasowało, żebyście zabili. Dobrze. Oni się przegrupowali akurat, no to kurde mi się udało ich załatwić.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Dobra. On kosztuje 32.
Wasza łaskawość?
3, ale teraz i tak nie będę miał na...
Uwaga!
Czemu mi? A, złota mi brakuje. Okej, dobra. Pałkarze biegną.
Przygotowaliśmy narzędzia.
Średnio mi się to... Dobra, padną. Dobra. Jeden się wpierdzielił, ilu mi zajebał. Co za chłop, co za cham. Dobra, 150 mi jest potrzebne. Oni sobie tu wydobywają. Tych zbroi sobie sprzedam.
Daj nam zadanie.
I tak jest mało. I tak jest, kurde, mało. 300, kurde. Globus się obrócił.
Jak możemy pomóc?
Raz.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Dwa. I wy tu macie coś? Macie.
Uwaga!
Dawaj. Nie, chociaż kurde, może nie będzie trudno, bo jak sobie dopierdzielę kilku, znaczy sporą armię tych i wyślę chyba 40 się mieści, jakbym 400 wsadził, jeszcze miał na dole kilku w razie W do obrony wszelakiej, to by
Na ramię broń!
Balista ustawiona na pozycji.
było elegancko. Czy ja tą balistą mogę ci coś naprzykrzyć życia? Chyba nie. Ale dobra, tu kuszników już wysłał. My do tych kuszników w miarę zasięg mamy, tylko oni chyba mają lepszy.
Gotowi do boju, sir.
Dobra, jak tu będą schodzić z tego, no to będą dostawać na łeb. Dobra, warsztat kuszników by sobie jeszcze postawić, albo ze dwa nawet.
Za mało złota, mój panie.
Jejku, to złoto kosztuje. O, 9.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Elegancio.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, ser.
Tu pach. I tu też na kuszę. Dawaj.
Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga!
Dobra, z tymi...
Potrzeba nam broni, ser.
Kurde, biegnie tu ich sporo. Nie no, dwóch, dobra, ale...
Wasza łaskawość?
Raz, dwa, trzy. Czyli potrzebuję 450 sztuk złota. Dobra, drewno mam sporo, ale nie, nie ma sensu tego.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Dobra, stamtąd mnie pizgają, oni tam w miarę sięgają.
Na pozycjach.
Chociaż też nie jakoś mega. Kurde, ile tych zbroi napierdzielają. Dobra, 5 sprzedane.
Wasza łaskawość? Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Dobra, dawaj. 113 hajsu i tak mało. I tak mało.
Balista ustawiona na pozycji.
Dobra, jak wami troszeczkę bliżej podjadę, żeby oni mnie aby z murów nie sięgali.
Nie sięgają, nie sięgają. Dobra. To niech będzie. Was tu jest <clears throat> 13.
Uwaga! Uwaga!
Teraz was będzie
Potrzeba nam broni, ser.
Na rozkaz!
20. Dobra, niech tak zostanie. Wieprzu, dziadzie.
Wiadomość od wieprza.
Uderzcie w bębny, zadnijcie wrogi. Oto wieprz nadchodzi w blasku pożogi. O, szelma! Wieśniak.
Dobra. Chociaż w sumie faktycznie
Wiadomość od wieprza.
Skończ z tą dziecinadą i zacznij naprawdę walczyć!
oni dość mocno walczą. 290. Ja pierdzielę. Dobra.
Wiadomość od wieprza.
Jestem wściekły! Rozedrę cię na kawałki!
Dobra.
Nie maleńkie kawałeczki!
Kupię sobie 10.
Jesteś najznamienitszym władcą.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Żeby miał mi kto bronić mojego władcy.
Tak jest. Tak.
Idźcie tu na górę.
Ruszać się, psy.
Potrzeba złota.
Nie ma to jak pałkarz na pałkarza.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Tak jest, szef.
Potrzeba nam broni, ser.
Na ramię broń!
Dobra. Idźcie tu.
Ruchy, ruchy.
Gotowi do boju, sir.
Pałkarzy jest 10, elegancko.
Trzeba coś zbudować?
Ile ma złota? 98. Nie za wiele. Jak z żarciem stoimy.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Dobra, na to niestety ja nic nie poradzę, że wam się zapasy żywności kurczą. Znaczy, mógłbym coś poradzić, ale no... Nie będę gryf oszukiwał aż tak bardzo. Jeszcze z dwie piekarnie wam po prostu mogę postawić. Albo i trzy. To jest moje? Tak, moje, dobra. Mąki trochę jest, to sobie przerobicie.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
<clears throat> Jak to wygląda? Dobra, 11.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Na pozycjach.
I co się stanie, jak 11 wyślę tu?
Szybki marsz!
Bardzo mi szybko znokautują.
Co mamy zbudować? Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej. Potrzeba nam broni, ser.
Oj, szybko mnie nokautują. To mówię, od razu chyba musiałbym cały ten budować. A czemu wy nie jesteście agresywni?
Mangonela gotowa, ser. Określić zasięg.
Kurde, no co za mędy. Bo ja tu dostępu, on też ma dostęp do żelaza, dobra. I on z tego żelaza zresztą musi korzystać, bo sobie pałkarzy robi.
Potrzeba nam broni, ser.
A ja się jednak skupię na moich kusznikach.
Potrzeba nam broni, ser.
Dobra, plus jest taki, że oni są na górce, a my i tak ich sięgamy w miarę. Tych kuszników. Więc na razie nie są w stanie mi zbyt mocno zagrozić. Okej. Ale trzeba będzie ich dojechać, kurde, w jakiś sposób. A ty kogo mi? A ich mi bijesz.
Na rozkaz.
Oni ciebie nie biją. Czekaj, kurde, dobra.
Wasza łaskawość?
Raz, dwa, trzy. Żelazo.
Przygotowaliśmy narzędzia.
Nie pierdziel.
Nie masz wystarczającej ilości
Sprzedać żelazo.
Daj nam zadanie.
towaru.
Pięciu? Gdzie jest szósty?
My są pałkarze.
Jest szósty, dobra. I trzeba zbudować trochę od tej strony coś.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
A wy mąki, kurde, nie macie. Ile macie? Jedna farma pszenicy. Czekaj, tu się z miejsce zrobiło. Dobra, elegancko. Tu kolejna. Tu już pewnie będą mnie pizgać, ale dobra, warto spróbować. I czy ja mogę jeszcze drewna powinienem mieć już sporo, tak czy tak. Dobra, tu mogę zbudować. Czy ja jeszcze gdzieś mogę przyhaczyć? Kurde. Tu mi moja chatka chyba zasłania. No ale dobra.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Dobra, on chyba coraz większe te jednostki wysyła, tylko że i tak mi jakoś mocno nie zagraża.
Balista ustawiona na pozycji.
Dobra, żeby tego aby sięgnęli. Bo jak on będzie tam mnie punktował, to nie będzie to dość przyjemne. Was jest 10.
Czego ci trzeba?
Balista ustawiona na pozycji.
Jeszcze trochę bliżej musicie podjechać. Dobra, już sięgniecie chyba. Sami z siebie. Dobrze. Dobra, elegancko. A, ja kamień mógłbym mieć. Dobra.
Wasza łaskawość?
Raz, dwa, trzy. Sześciu, sześciu.
Ser?
Ja sobie tu zaraz dobuduję.
Rozkazy zapamiętane.
Dobra, żelaza troszeczkę jest.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Na dwie mi starczy.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Raz,
Buduję sprzęt oblężniczy.
dwa.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Oj, z żarciem lipa.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Nasze zapasy żywności.
Kurczą się, panie.
Dobra, zbierają pszenicę. Będzie mąka, będzie chlebek.
Uwaga!
Złota nie mam. Dobra.
Balista ustawiona na pozycji.
Okej, przegrupujcie się. Kusznicy was nie sięgają. W miarę nie. <clears throat> I wy tutaj już na górce atakujecie. Dobra. Chociaż nie, wy atakujecie kusznika, czy... Dobra, kusznika, elegancko. Dobra.
Uwaga!
Ejsu, nie ma nic, kurde, nie ma.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Potrzeba nam broni, ser.
I tak mi kurde te zbroje. Kurde, jak oni się za tę produkcję zbroi wzięli. To mnie zadziwiają.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, ser.
Dobra, chleby, coś tam. Kurde, jak mi popularność zaczęła spadać.
Ludzie cię kochają, mój panie.
Dobra, ja chyba muszę na razie wyzerować podatki.
Nasze zapasy złota stale rosną.
Zwyczajne racje.
Ludzie cię kochają, mój panie.
No, nie mają wyjścia.
Potrzeba nam broni, ser. Balista ustawiona na pozycji.
Dobra, ilu ja mam tu kuszników?
Na ramię broń!
43.
Gotowi do boju, sir.
44. To jeszcze bym tu z 6 sobie pierdzielnął. Później sobie gdzieś na bok jakąś jedną małą armię ze 40-50 pierdzielną. I bym się wpierdzielił na wieżę. Taką pełną watachą. To może by się nawet coś udało upierdzielić. Dobra, 5, 6 potrzebowałem chyba. No, jedna kusza. Jest kusza.
Uwaga!
Was jest 50, tak?
Na pozycjach.
To jest, dobra. Git. 94 morali, jest elegancko. Drewna nam nie brakuje.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Dobra, róbcie kusze, róbcie. A czekaj, ja to... Tu się chyba nie dało rekrutacji zmieniać.
Twoja popularność rośnie.
W którym miejscu mają się grupować. Chyba nie, dobra. On co, mnie atakuje? Atakuje, ale dobra. Nic z tym nie zrobi.
Uwaga!
Albo inaczej może to zrobię. Kurde, 20 zbroi. 10 kusz.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Dobra, rób po prostu, ja sobie z was uczknę paru.
Potrzeba nam broni, ser.
I będzie elegancko.
Balista ustawiona na pozycji przeciwwagę.
Naciągnąć.
Dobra. Ciekawe, czy on ma... Ma wodę, ale ma zablokowaną. O, teraz odblokował. Cwaniaczek, kurde. Ej, no panowie.
Balista ustawiona na pozycji.
Tu was kusznik bije. I wy nic z tym nie zrobicie? No dobra, teraz jeden zaczął robić.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Dobra.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Pszenicy macie sporo, mąki brakuje. Kurde, ja wam może ten. Jeszcze jeden młyn postawię. Bo pszenicy coś tam jest. Tu mi pszenicy nie zniszczyli. Ona cały czas teoretycznie działa, jest spoko. Tutaj jabłuszka, dobra. Tu jest was 10.
Cześć.
Bo mi, kurde, brakuje mąki cały czas. 26 pszenicy i 0 mąki. Ale dobra, racje coś tam rosną. Damy wam
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają. Stan skarbca bez zmian, mój panie.
dodatkowe racje.
Lud czci twoją osobę, panie.
I zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo teraz mąka powinna w miarę sprawnie się pojawiać. Dobra, są dwie. Trzy.
Dobra, powinna się mąka bardziej pojawić. Dobra, jest elegancko.
Uwaga!
Nie ma co tego psuć.
Potrzeba nam broni, ser.
Jakbym sobie was tylu zaznaczył, to ilu was jest?
Na rozkaz!
38. Ale czekaj. Zresztą jak postawię tam mangonele albo kurde cokolwiek innego.
Sir.
Dobra, 409.
Naprzód!
A i taka ciekawostka jest też, można powiedzieć, że
Potrzeba nam
Uwaga!
na wieżę możecie upchnąć w sumie ilu chcecie żołnierzy, bo
broni, ser.
Na ramię broń!
tu nie wejdzie, bo jest pełno, nie? Ale jak klikacie na schody, to część wchodzi i tak na górę.
Ruszać się!
Więc jakby ktoś o tym nie wiedział, a chciał sobie zrobić, kurde, wieżę, że będzie mnóstwo żołnierzy na górze, czyli limit jest chyba 40?
Szybki marsz! Gotowi do boju, sir. Na pozycjach.
Przecież teraz to mi paru tam wybili, ale teraz chyba ta wieża ma szansę bytu. Dobra. Oni sobie elegancko ich atakują. Ja może jeszcze na wieży bym sobie postawił. Tylko pytanie, czy mi wejdzie, czy ja mogę to postawić, jak są żołnierze? Nie, chyba nie. Nie mogę, dobra.
Uwaga!
Czyli limit 40.
Na rozkaz!
A jest tu ktoś? Dobra, nieważne. <clears throat> Dawaj żołnierzy.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Żarcie jest, żarcie jest. Mąka jest, mąka jest. Pszenica się teraz kurczy, ale dobra, lepiej mieć mąkę i przerabiać ją na chleb, niż mieć pszenicę i nic z niej nie robić.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
No i dobra, to ja może w takim razie jeszcze jedną piekarnię zrobię, albo nawet ze dwie. Co by nam chleba nie brakło.
Wasza łaskawość?
Dobra, 10, zrobiłem 10.
Sir.
I teraz tak. Raz, dwa.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
I trebusz kosztuje też 150. To teraz pytanie. Jak ja sobie zbuduję tu na przykład trebusz, to pytanie, czy oni mnie tu sięgną z tej wieży, czy ja będę na wygranej pozycji.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Bo jak będę na wygranej pozycji, to będę na wygranej pozycji.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Trebusz gotowy, sir.
Elegancie.
Obliczyć tor lotu.
Potrzeba kamienia.
Dobra, to niech ich pizga. Ja już w sumie mogę <clears throat> jakieś natarcie na nich przeprowadzać.
Uwaga! Potrzeba złota.
A, złoto nie masz. Dobra, dawaj to drewno. Nie ma co tego kisić. Tu jest was trzech.
Jak możemy pomóc?
Dobra, to jeszcze jednego.
Wasza łaskawość?
Na ramię broń!
Dawaj.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Jedno.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Drugie.
Potrzeba nam broni, sir.
Uwaga!
Dobra, oni są tu punktowani. Jak ta wieża zniknie, to ja podjadę może po prostu moimi balistami.
Gotowi do boju, sir.
W sumie to ja już trochę mogę podjechać, bo oni i tak mnie na tej odległości nie atakują. Bo on przypuszczam, że ją szybko odbuduje.
Wiadomość od wieprza.
Dobra.
Zabiję cię. Zabiję.
Tak, żebym te budynki mógł sięgnąć chociaż. <clears throat> Tam cię delikatnie przyjarać w środku.
Naciągnąć przeciwwagę.
Wiadomość od wieprza.
Co to? Co się ze mną dzieje?
Dobra, elegancko już tam atakuje. To wy podjedźcie z tej strony.
Balista ustawiona na pozycji.
Bo z tej strony nie macie wieży, tam mieliście, ale nie macie. O kurde, panie. Jak się pięknie jara. <clears throat> Takie ogniska to ja lubię. Dobra.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Pałki mnie interesują.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
15.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
A nie. To, że za szybko klikam, to nie musisz mnie co chwilę poprawiać.
Tak jest. Potrzeba nam broni, ser.
Dobra, tu, kusznicy.
Na pozycjach.
62. Idźcie tu. Kurde, ty już pusty jesteś.
Jesteśmy atakowani.
Przecież ty już, kurde, nie żyjesz, chłopie. Jeszcze nawet o tym nie wiesz.
Szelma! Wieśniak. Tak jest.
Wszystkich dawać. 25. Podejdźcie sobie. No już nie ma co przeciągać, kurde, wygraliśmy mecz. Początek był, kurde, niepewny, bo oni naprawdę, kurde, mogli mnie tutaj z góry elegancko punktować.
Nadchodzimy.
Ale im, dobra, właśnie po prostu.
Jesteśmy tuż za tobą. Ruszaj się, ps.
Po prostu im trochę nie pykło. A mi się udało.
Wiadomość od wieprza.
12. Sporo mi zabił tym ogniem.
Świnka nie
Ale wieprz pokonany. To chyba czwarta misja była. Czwarta misja zwyciężona. Elegancko.
Zwycięstwo!
W takim razie dziękuję za uwagę. Do następnego. Hej.